Piotr, szukamy produktów bogatych w selen. Trzy produkty. Wiesz, co to jest selen? Gdzie tego szukać?
Seler to jest takie warzywo.
Nie seler. <laughs> Selen.
A, mm, selen.
N, n.
To jest pierwiastek, który w tablicy Mendelejewa jest chyba tam... Nie, nie wiem.
Nie wiesz, ale generalnie, generalnie chodzi o to, żeby podnieść potencję mężczyzn i żeby, wzm- <laughs> żeby wzmocnić mężczyzn, więc i, i żeby to były afrodyzjaki równocześnie.
Słucham? <laughs> Dobrze. Pierwszy z brzegu, chodźcie, sklep obuwniczy, zobaczymy, czy w butach jest selen. Czy to jest koper włoski? A, to jest ogórek, tak. Jak widać, koper włoski nazywa się dlatego włoski, bo ma takie zielone włoski. Kurna jego nać. <laughs> Seler naciowy, dobrze. O właśnie, tego nam brakowało, słuchajcie. Chodźcie dalej, chodźcie, chodźcie dalej. A wie pan, co jest afrodyzjak? Taki popychacz, yy, przyspieszacz, nie, taki pobudzacz, pobudzacz. <laughs> To jest kalarepa, ludzie. To jest pobudzacz, wie pan o tym? Jak się tak walnie kogoś, tak pobudzić można. A tutaj już mamy ciuchy, to nie da rady. Chyba że wiecie co. Dzień dobry. To są kamery i kręcimy program dla, dla radia. Szkoda uwagi. Ma pani pierogi, słuchajcie. Halo, tak?
Oj, tak słyszę, słyszę śmiech, także, także musiało być wesoło na tych zakupach.
Halo?
Zapraszamy serdecznie.
Już można!
Zapraszamy,
Dzień
Już można.
zapraszamy.
dobry, dzień dobry, mam, słuchajcie. Uwaga, zaczynamy.
Tak. Zaczynamy.
Znalazłem selen, znalazłem afrodyzjaki. Zaczynamy, to jest normalka przecież, tak? Bo to jest seler naciowy.
Seler.
W starodawnej polszczyźnie było tak, że nazywał się najpierw selen naciowy, później źle się to wymawiało, dlatego zmienili na seler naciowy.
Mhm.
W selerze jest selen, w selerze jest też cynk, który również wzmaga potencję i wpływa na produkcję testosteronu, więc jak najbardziej może być uznany jako
Oczywiście. Oczywiście.
Ty wiesz, co jesz.
afrodyzjak.
No ale jak?
Ha?
Dana, koper włoski.
Wow!
Tutaj jest chili czy
Cicho, to nie ma niczego, gdzie mi tutaj zagląda?
<laughs> papryczka, czyli koper, gorczyca, również uznawane jako powszechne afrodyzjaki, zwiększają, można powiedzieć,
Mhm.
Objętość.
krążenie.
A, przepraszam.
Tym samym może też objętość, zwiększają krążenie, więc jak najbardziej są uznawane jako afrodyzjaki.
I wtedy mężczyzna zaczyna krążyć wokół kobiety coraz bardziej, tak? Uwaga, cyk. Selen kulisty.
W selerze, tak?
Jest bardzo bogatym źródłem minerałów, które wpływają na funkcje seksualne, więc jak najbardziej jedzmy seler.
Aha.
I uwaga.
Tradycyjne, świetne ruskie pierogi. Proszę państwa.
Ruskie pierogi.
Nie!
Dostaliśmy od przed chwilą...
I tu, i tu dostajesz selerem w głowę.
Ja bym to...
Nie.
Generalnie egzamin zdałeś jeszcze?
Nie, uwaga i uwaga, clue mojego tutaj mojej wyprawy, proszę państwa.
Jesteśmy ciekawe.
Tada!
I to ma najwięcej selenu, proszę państwa. Czyż nie?
Tak, cudowny dodatek do zdrowej diety.
Jak się ubierze w to mężczyzna, dokładnie, to wtedy mamy selen w środku. Spodenki kolekcji jesień-zima Jacyków uszyte przez siostry Grycanki.
Selen właściwie tak podsumowując możemy znaleźć w warzywach strączkowych, w warzywach kapustnych, w brokułach, również w orzechach, na przykład pestki słonecznika również, ale więcej będą miały orzechy brazylijskie.
A pestki słonecznika?
A ja bym dodała jeszcze podroby i nauczę się e, zrobić jak, jak e, do- dobrej wątróbki.
Aha.
Jak, tak.
To brzydko brzmi, co to są podroby?
Podroby, na przykład wątróbka kurze.
A, bo mi się pomyliło z podróby, przepraszam, dobrze.
Produktów